Witajcie agenci, oto kolejna maska z Brooklynu. Lecimy tutaj na skwerek koło punktu kontrolnego. Oczywiście po godzinie dwunastej w nocy zero zero wchodzimy i zbieramy takie skrzynki. Oczywiście pierwszy jest punkt z żywnością, później drugi jest punkt z żywnością. Oczywiście jak są wrogowie, to trzeba ich wybić, albo ewentualnie zabrać skrzynki i z powrotem wrócić do kolejnego punktu. Kolejnym punktem jest y, woda, kontrola, kontrola nad obszarem. Zabijamy, zabieramy skrzyneczkę i lecimy dalej. Kolejny punkt to już jest ostatni. Zaznaczamy sobie punkt y, wodę. I tutaj koło tego wielkiego drzewa po lewej stronie znowu jest skrzyneczka. Zabieramy, wracamy na punkt kontrolny i na koniec mapy, na koniec mapy idziemy. No tak jak mówię, wracamy na punkt kontrolny, jak zaznaczone, tam jest łódź. Wchodzimy na tą łódź. Oczywiście jak są wrogowie, to ich zabijamy. I tu jest ostatnia skrzyneczka, zbieramy skrzyneczkę, ale jak zauważycie, po prawej stronie jest mapka, jak są rozmieszczone yy, punkty, gdzie można zdobyć. No i pokazuje się łowca. Oczywiście ja tu zginąłem, ale poprosiłem o pomoc. Nie ma tego, co by na złe nie wyszło. Kolega się przyłączył. On też dostał maskę. Także wszyscy zadowoleni. On, ja, no i łowca pokonany. Oczywiście to był trudny poziom. Zginąłem niestety od snajperki. Miłego oglądania i powodzenia w maskach.